Czym zajmujecie się prywatnie, oprócz poza pisaniem muzyki, tworzeniem muzyki?
Ja jestem w tej chwili kurierem, no, świeżym dosyć, także się uczę rejonu, po którym jeżdżę. Na szczęście jest to rejon kaszubski, dobrze mi znany. Ja jakoś sobie radzę.
Z moją dziewczyną tworzymy jakby taki punkt, w którym właśnie sprzedajemy zapiekanki, no po prostu nad morzem w polskim sezonie. No. Też jakby chałturzę i gram na weselach, bo z tego w naszym rejonie jakby muzycznie można się chyba najlepiej utrzymać.
Kochani, jak wiecie, uwielbiam zaskakiwać, w związku z tym moim najbliższym gościem będzie zajebisty zespół weselny. Zobaczcie, jak grają.
Czerwona, czerwona jarzębina stałaś obok mnie.
A teraz zobaczcie, jak grają po godzinach, czyli kiedy nie są na weselu. Co nie? Proszę. To oni.
Szok.
Chcielibym stale czegoś tu szukał. Chcielibym błądził z dziurami w butach. Chcielibym chodził sam po ich górach, sam. Chcielibym upadł idąc po trupach, ale
Tak trudno uwierzyć, że nie będziemy wieczni.
teraz wypij do samego dna. Życie tylko jedno masz. Unieś ręce w stronę gwiazd.